Cześć w dzisiejszym odcinku. Sorry, że mnie tak długo nie było, ale no nie było bardzo chęci, przyznaję się, ale teraz się postaram częściej wstawiać te filmy. Patrzcie, jak misia urosła. No, idź do tyłu, do tyłu. Wariatko mała. Prawie jest jak mama. No, troszkę już spora. Okruszynka misia mają się dobrze. Speedy też. Tutaj kochiny, to znaczy takie 50-50 kochiny. Ten rudy, za tym takim rudym całym, on jest mieszany z green shellem, tym gieniem naszym. Był jeszcze jeden taki ciemny, identyczny i mam takiego jarzębatego tam w stajni, on trochę przechorował. Zimno jest, dlatego takie skulone, nie martwcie się, nie są chore. Byłyby, no ten jeden z czubkiem, jeszcze ten czarny jeden, identyczne co tamte były czarne i taki jeden łapciaty jak ten nasz Kaziu tam co siedzi na tym. Taki miał łapcie, ale te dwa laki zagryzły. Niestety nie przypilnowane. Kaczki też już dorosłe prawie. Jeszcze mają zarysy żółtego. Ta już zniosła pierwsze jajko, wariatka. O, tego gienia. O, wariata naszego. Silek jeszcze nie widzieliście. Ta, co wychowała te właśnie trzy młode, co pokazywałem dopiero, to znowu zaczyna siąść, ale nic z tego nie będzie, bo po pierwsze zima i nie chcę już młodych, a po drugie są niezalężone, bo nie ma kaczora tutaj, jestem na wybiegu i dlatego jej nie zgoniłem. Silek chyba nie widzieliście. Już się do spania układacie. Grzesiu, Kasia tam chodzą. Grzesiu i Kasia tam chodzą. Wariacie, cicho siedź. Te już urosły. Już kwoka tak bardzo z nimi nie chodzi. Sileczki. Tam jest kogut, a tu kurka. Tutaj green shell i ten czarny. Ta kwoka. Pióra jej odrosły całkiem. Sam się zdziwiłem. To jest ta spod piwnicy. No i Jadzia i Tereska. Sileczki, proszę bardzo. Kogucik i kurka. Madzia tam siedzi. Kaczka, wariatka.
Jeszcze to chyba nie są wszystkie jej jajka, bo jej chyba jej siostra pomagała donosić. Bo jej siostra przejęła jej dzieci. Bo się nie dorobiła swoich własnych, to przejęła dzieci tej, co siedzi w kurniku teraz na jajkach. W ogóle zauważyłem niedawno, że ta ma dwa kolory oczu. Nie wiem, jak wam to pokazać, żeby to widzieć, bo ona jest dzika. O, widzicie? Teraz z jednej strony ma takie zielonkawe, zielone, a z drugiej strony ma takie ciemne. Nie będziecie tego widzieć. Marian żyje elegancko, piwka rawka. Zdziniu oszalał. W ogóle mnie nie bije, jak ja mu pokazuję o tak, nogą, to w ogóle nie reaguje, tylko ucieka. Chodzi taki ten, ale to z pogody, każdy tak ma. Teraz, nawet ludzie. O, widzicie, kaczor tu. To musiałby przez płot działać, ale to było ciężko, bo kaczory wchodzą na kaczki. Kurka Dominant Blue, ale to już widzieliście już dawno z tamtą kurką. Jarząbatką. Marysia. No i Irenka tam z tyłu. Brahma. O, sykalafon. O, Kazik tutaj. Kaziu. W ogóle chyba będę zamawiał. Znaczy nie zamawiał. Na OLX szukałem jajka lęgowe. Wajendoty. I też takiej czubatki staropolskiej. Takie ładne. Czubatka staropolska trójbarwna. A wajendota taka beżowo-brązowa. Tutaj maszyny widzicie pochowane na zimę. Czekajcie, zawołamy owce. Uwaga! No wariaty! O, już mnie chciał bodnąć chyba. Skubany. Dobrze, że miałem rurkę. Idzie mnie. Betiśka. Białaska. Timi Klimczuk. I Balbinka. Ale maloczki, no nie?
Także widzicie, to był taki film ogólny. Ktoś przyjechał? Tutaj wybieg już jest zrobiony, ale to widzieliście. No tam jedynie furtkę muszę poprawić, bo za mało wkręta wkręciłem jednego. Także trzymajcie się i cześć.